Precyzyjna identyfikowalność produktów, rygorystyczna kontrola jakości oraz najwyższa terminowość dostaw to trzy główne przesłanki, które determinują standardy magazynowania w branży farmaceutycznej. Dziś zapraszamy Was do Pabianic, gdzie znajduje się nowe centrum produkcyjno-logistyczne firmy Adamed, polskiego lidera innowacji w obszarze farmacji i biotechnologii.
Firma Adamed jest polską firmą, która od blisko 35 lat dostarcza leki na rynek polski oraz do blisko 80 państw na całym świecie. Firma ma w swoim portfolio ponad 500 produktów, które są dystrybuowane z magazynu, w którym obecnie się znajdujemy. Magazyn ma zapewnić płynność procesu dystrybucji oraz zaopatrywania produkcji przez najbliższe 10 lat. Magazyn ma powierzchnię 11 tysięcy m2, natomiast jego pojemność składowania to 26 tysięcy miejsc paletowych.
Bazując na bogatym doświadczeniu wdrożeń dla branży farmaceutycznej, firma WDX miała przyjemność poprowadzić projekt wyposażenia magazynu Adamed Pharma w Pabianicach. Prace projektowe rozpoczęły się już we wczesnym etapie planowania hali. Magazyn główny został podzielony na trzy komory, które w celu zapewnienia pełnej selektywności zostały wyposażone w regały rzędowe oraz regały przepływowe typu Carton Flow. Aby w pełni wykorzystać kubaturę obiektu oraz zapewnić oczekiwany przez inwestora poziom wydajności procesu, eksperci WDX zaproponowali system intralogistyczny w standardzie VNA.
Analiza potrzeb klienta oraz możliwości ilości przepływów w magazynie doprowadziła nas do konkluzji, w której wózki z serii TSP 6500 były najwłaściwszym rozwiązaniem. Z jednej strony możliwość integracji tych wózków z systemem WMS klienta, z drugiej strony wysoki profil bezpieczeństwa i bardzo duża efektywność pracy pozwalają zaspokoić wszystkie najważniejsze wymagania projektowe klienta. W przypadku Adamedu dostarczyliśmy kompleksowy system składowania oparty o regały standardowe, wózki systemowe wysokiego składu typu wózki VNA, wózki typu Reach Truck oraz urządzenia do transportu poziomego oraz do kompletacji.
Szukaliśmy dostawcy, który kompleksowo spełni nasze wymagania i dostarczy nam zarówno wózki, jak i regały. Naszym następnym wymaganiem było to, żeby optymalnie zagospodarować dostępną przestrzeń magazynową, jeżeli chodzi o miejsca regałowe. Ważnym kryterium wyboru było to, żeby dostawca był w stanie dostarczyć wszystkie wózki, które zaplanowaliśmy, jeżeli chodzi o nasze procesy magazynowe. Firma WDX idealnie wpisała się w nasze oczekiwania. Jesteśmy bardzo zadowoleni z przebiegu wdrożenia.